Strach,
Przestałam wierzyć ludzi, bo potrafią tak pięknie mówić, a tak podle postępować.
niepewność jutra
W wieku 73 lat mama wylądowała na ulicy.
Tam są alkoholowe libacje, na pewno są narkotyki. Widzimy, że ci ludzie są pobudzeni, agresywni.
oraz instytucje, które zawiodły. Poświęciliście ją w tej sytuacji, żeby sprostać, no jakby i rozwiązać problem też innych, całej wspólnoty.
Nie zgodzę się z takim określeniem.
Poświęciliście panią Marię. Rok temu pani Maria z Rumi uciekła od agresywnego i chorego syna.
Ja nawet nikomu tego nie opowiadałam, bo po prostu się wstydziłam.
Od tamtej pory kobieta mieszka na ogródkach działkowych, gdzie nie ma warunków do normalnego funkcjonowania, zwłaszcza zimą.
Jak się czujesz? Psychicznie jestem w ogóle załamana tym wszystkim, bo nie wiem, jak to się wszystko skończy dla mnie.
Jakby tego było mało, pod koniec sierpnia miasto wypowiedziało pani Marii umowę najmu i wyrzuciło ją oficjalnie z mieszkania.
Harowała całe życie i na koniec ma zostać bezdomną osobą.
Dlaczego żadna z instytucji do tej pory nie pomogła pani Marii?
My chcielibyśmy w spokoju, tak, zjeść obiad, spędzić czas po pracy. My tylko mamy nadzieję, że ten horror się po prostu kiedyś skończy.
Pracowałam w Czerwonym Krzyżu przez 13 lat. Ja chodziłam rano, po południu, podawałam morfinę tym ludziom, żeby nie cierpieli. Potem przyszły czasy, 99 rok, rozwiązywali już ten Czerwony Krzyż i wtedy przeniosłam się do szpitala. Tam pracowałam aż do emerytury.
Pani Maria ma 73 lata, mieszka w Rumi. Rok temu uciekła z wynajmowanego od miasta mieszkania, ponieważ bała się agresywnego syna.
Ja się bałam go, bo on doskakiwał do mnie, nigdy nie wiedziałam, co on może zrobić, nie?
Dochodziło do rękoczynów?
Nie, ale powiem panu, że momentami ja odnosiłam wrażenie, że jak się zapomni, to może to zrobić, nie?
Jakie to musi być bolesne dla matki.
No jest na pewno. Ja nawet nikomu tego nie opowiadałam, bo po prostu się wstydziłam.
Nawet w szpitalu nikt nie wiedział, że ja mam z nim takie problemy.
Jak mówi pani Maria, jej syn jest uzależniony od narkotyków i wymuszał od niej pieniądze.
On wszystko robi nocami. Wszystko, całe noce on światła pali, chodzi po domu, spać ci nie daje, sobie kucharzy, robi tam coś.
Ile metrów ma to mieszkanie?
23. On dwa razy siedział na detoksykacji. To go już w takim stanie brali, że on już nie widział nic, tylko Jezusa albo diabła.
Nie tylko życie pani Marii stało się koszmarem. Jak mówią sąsiedzi, którzy zgodzili się rozmawiać z nami tylko anonimowo, syn pani Marii i jego znajomi od lat terroryzują praktycznie całe osiedle.
My żyjemy w strachu, proszę pana, tak? Każde wyjście z domu jest uprzedzone tym, że patrzymy przez wizjer, tak? Czy pan jest na klatce lub jego znajomi. To samo jest w sytuacji, gdy wracamy na przykład z zakupów, też rozglądamy się dwa razy zawsze. Wtedy szybko do domu, otwieramy, zamykamy, znikamy, tak? Także no, życie jest w strachu, naprawdę.